Halo, dzień dobry, z tej strony Wejfelek, a to już druga misja z Medal of Honor Spearhead. Dziś nadszedł moment, którego nie chciano, ale no jednak musiał nadejść, czyli lasy w Ardenie. Nie chcę tego, nie lubię tej, tej części, ale no trzeba coś zrobić niestety. Także no zaczynamy oczywiście na najwyższym poziomie trudności. Tak, posłuchajmy.
Winter has settled in for a long stay. Hitler has thrown all his troops into a major offensive through Belgium, right where he started this lousy war four years ago. Our orders came down from General McAuliffe. We're to hold the Bastogne line in the Ardennes Forest. Even back home in North Dakota, I've never felt such cold. It's tough on the front lines. The boys are short on ammo and food. There aren't even enough winter coats to go around. Every day the odds look worse. But the word surrender has never entered our heads. Or as Colonel Abrams put it, they got us surrounded again, the poor bastards. Sergeant Jack Barnes, December nineteen forty-four.
Tak, tutaj opowiadał Jack Barnes, czyli osoba, w której gramy akurat medalu. No historia taka rzeczywista teraz jest taka, że niemiecka któraś armia, dywizja pancerna, no podjęła tak naprawdę ostatnią próbę powstrzymania aliantów przed przejściem, przed pójściem na Ren, a potem na Berlin. Ale nie wiedzą, że George Patton, czyli amerykański rozpierdalacz w pancernej armii, będzie bronił tych terenów. A my teraz jako jeden z oddziałów mamy za zadanie przechwycić z niemieckiego, pff, nie no, jak to powiedzieć, bazy, pancer, yy, transport opancerzony i z nim wrócić do naszych ludzi. Teraz zobaczycie. dwudziesty czwarty grudnia jest, to jest, jest to Wigilia, wesołych świąt dla nie Amerykanów i najgorszych dla Niemców. Zobaczycie zaraz, o co chodzi w tej misji.
Listen up, guys. We're way past our line now. The German supply depot is a half mile up the road. Stay sharp.
Najgorsze jest to, tak jak mówiłem, save'y tu nie działają. Dobra, co my mamy? To nie pamiętam. Garand, Colt. I musimy nie dopuścić. Ten pan jest dla nas najbardziej kluczowy. Aptek. On jest dla nas najbardziej kluczowy, a reszta nie może umrzeć. Czyli tak naprawdę nikt nie może umrzeć. Znaczy jedna osoba może umrzeć, a tak to nikt. No i tak będzie, będę robił save z automatu. Powolutku, nie śpieszymy się. To będzie dla mnie bardzo długa misja, dlatego będę musiał zrobić długo.
Dobra, przyspieszmy. Same head. O nie! Nebelwerfer to by było, może pamiętam, z medala. Dobra, przyspieszmy. Stom. Stomka postrzelajmy. Dobra. O! Dobra, używamy. To nie jest ciotka pancerna! Szybko, reload, reload, reload! Kurwa, reload!
Okay, Sergeant. Here's the sticky bomb. You take out the artillery as we go.
Okej, my od... Uleczysz mnie, kochany? No dobra. E, odsuńcie się na bezpieczną odległość. Bo oni niestety bardzo w głupi sposób mogą z... No odsuńcie się jeszcze, pozbieram sobie amunicję, jeśli tu zostawi. Ale wiem też, że gdzieś tu są jeszcze przeciwnicy. Tak, wiem, że on gdzieś ten Nebelwerfer, a wiem, że tutaj są jeszcze jacyś. Albo nie. Dobra, i zostańcie tu, zostańcie tu, nie idźcie. Kurwa, powiedziałem, zostań tu. Wiemy. Wiej... Wiej ta... Kurwa. Ale poszły granaty. Ale hedzik. Jakby się to udało za pierwszym razem, przecież to było, było cud malina.
Lekarz, zadziałasz? No właśnie, jak jeżeli stracimy jakąś ilość życia, tak czterdzieści procent do nas przychodzi lekarz i nam pomaga. To jest bardzo słodkie. Mm, teraz tak, co tutaj było? Kolejny Nebelwerfer. To jak się nie mylę, trzeba było przejść z boku. Tam niedaleko jest snajper. O Jezu. A, ja zniszczyłem samochód. A ten żyje jeszcze. No. On tutaj ma snajperkę i ja ją sobie chętnie przygarnę. Popatrzcie. No. Bardzo fajny to jest karabin. Okej, Nebelwerfer niszczeni. Obydwoje są w pełni zdrowia. sto H P. Jest naprawdę dobrze. Teraz, jak pamiętam, to będzie nieprzyjemny moment. Ja muszę sobie przypomnieć, jak to się robiło, bo to jest naprawdę bardzo ciężki moment. Właśnie ten czołg tu nadjeżdża.
Sarge, you got the sticky bombs! You need to blow that tank!
Kryj ta się! Dobra. Udało się. Uff. Okej, czyli trzydzieści, czterdzieści muszę stać. No dobra. Pomalutku, bo to naprawdę jest... Łatwo można się wdupić.
Kurde, rzucił szyszkę. Wiejta, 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 wiejta! No co ty robisz? Czemu tankujesz? Zginął. Dziękuję. Ale ulecz skarbie tamtych jeszcze. No serio, ulecz ich tam. A, to też chyba pamiętam. Za wzgórza oni nadejdą, więc Tomek w, w, w dłoń. No tuptaj, nie tuptaj, tato. Skradajmy się. No spokojnie trwa ta misja. Nie chcę naprawdę jej po... Gdzie? Dobra. Zajdę ich z tym. Oni z tego wzgórza wyjdą na bank. Widzę, gdzie jest ten Nebelwerfer, oni się... Bo jak cię rzucę szyszką, to się zamkniesz. No wkurwiłeś mnie. Jeszcze tego nie będę... Właśnie, widzicie. Cofnę się do moich. Dzięki.
Okej. Ten jest ciężko ranny. No lekarz, ulecz go, naprawdę proszę cię. Mm, no go nie uleczy. Już wolę to wziąć. Dobrze, teraz tak. Jeszcze N L B F N L B F, został, nie umiem tego powiedzieć. E, to chyba od boku trzeba z... O nie, to granat. Teraz tak, zanim to wszystko zajdzie. Kochanie, ulecz mnie. Dziękuję. Teraz tak, tu chyba czołg będzie. Amunicję pozbieramy do Garanda. Tak, jest czołg. No i Niemcy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A resztę to ja wolę i zabiję z Garanda. Co jest? Co jest? Co to było? Umieram. Weź do tego Garanda, bo się wkurzę zaraz. Niezniszczalny on czy co? Gdzie nasz lekarz? Jeszcze jeszcze raz. Lekarzu kochany, chodź. Proszę cię, ulecz. Dziękuję. No dobra. Wiemy.
Nie! Nie! Proszę nie! Proszę nie od nowa. No, jeszcze coś się rozwaliło. Zajebiście! Co się wydarzyło? Kurwa. Wywaliło mnie. Jezu Chryste. No ja nie chcę naprawdę powtarzać tego, proszę nie. Tak daleko byłem. Miałem osiemdziesiąt H P. Jak ja niby straciłem w trzech strzałach? Bo tam dwóch przeciwników było. Ja nie chcę naprawdę to... No, no, no. No, ja pewnie będę musiał. Bo to jest medal Spearhead. On jest... Jest najbardziej moja ulubiona, ale też ta przynajmniej misja wkurwiająca. Może magicznym cudem się wczyta. Chociaż bardzo wątpię. Ta. Kurwa. Jeszcze się zepsuła grafika chyba. Pewnie. No i cały misterny plan poszedł w piździec. Wszystko od nowa znów.
Listen up, guys. We're way past our line now. The German supply depot is a half mile up the road. Stay sharp.
Nie, ja wiecie co, ja zrobię chyba przerwę. I chyba ja dopiero wrócę, jak będę przejmował ten transporter, bo to jest wstyd tak naprawdę. Dajcie moment. Albo dłuższą godzinę.